Proszę sobie wyobrazić, że spokojnie piją Państwo poranną kawę, gdy nagle w telewizji, radiu czy internecie pojawia się komunikat. Sejm ogłosił decyzję, która wstrząsnęła całą Polską. Brzmi jak coś sensacyjnego nagłówka, tym razem to nie plotki ani przesada. Mówimy o realnej, oficjalnej decyzji polskiego parlamentu, która bezpośrednio dotyczy kieszeni milionów polskich seniorów, zwłaszcza tych pobierających emeryturę czy rentę. O co konkretnie chodzi? Sejm właśnie zatwierdził nowe przepisy, które mogą zmienić sposób wypłacania świadczeń emerytalnych już od najbliższych miesięcy. Decyzja obejmuje nie tylko wysokość tak zwanej czternastej emerytury, ale również mechanizmy waloryzacji podstawowych świadczeń ZUS. W praktyce oznacza to, że mogą Państwo spodziewać się nie tylko innej kwoty przelewu na konto, ale również nowych zasad ustalania, komu i kiedy dokładnie będą przysługiwały dodatkowe wypłaty. Co ważne, decyzja Sejmu została już oficjalnie opublikowana, a jej treść jasno określa limity dochodowe, zasady przyznawania dodatkowych świadczeń oraz terminy wypłat. To nie są ogólniki, które słyszymy od polityków w kampanii wyborczej. Mówimy o dokumentach, które już teraz wchodzą w życie i które powinny zainteresować każdego emeryta i rencistę w Polsce. W tym materiale dokładnie omówimy, co Sejm postanowił, kto zyska, a kto niestety może stracić. Dowiedzą się Państwo, jakie będą nowe kwoty. Kto dostanie czternastą emeryturę w pełnej wysokości, a kto według nowych przepisów otrzyma mniej lub nawet nic. Nie ma tu miejsca na domysły. Wszystko opieramy na oficjalnych danych opublikowanych przez rząd i ZUS. Proszę zostać z nami do końca tego nagrania, aby nie przegapić kluczowych informacji, które mogą wpłynąć na Państwa budżet już w nadchodzących miesiącach. Zacznijmy od tego, co dokładnie wydarzyło się w Sejmie, bo to właśnie tam zapadła decyzja, która poruszyła nie tylko polityków, seniorów, emerytów, rencistów i wszystkie osoby, które opierają swoje codzienne życie na świadczeniach z zusu. Otóż Sejm przyjął ustawę, która reguluje nowe zasady wypłaty czternastej emerytury oraz wprowadza zmiany w sposobie waloryzacji podstawowych świadczeń emerytalnych. W praktyce oznacza to rewolucję w tym, jak i kiedy będą wypłacane dodatkowe pieniądze. Wcześniej czternasta była uznawana za rozwiązanie tymczasowe, zależne od decyzji rządu w danym roku. Teraz staje się świadczeniem ustawowym, czyli zapisanym w prawie, co oznacza, że będzie przysługiwała co roku, ale z pewnymi ważnymi zastrzeżeniami. Najważniejszym elementem nowej decyzji jest tak zwany próg dochodowy. Wcześniej czternasta emerytura była wypłacana wszystkim seniorom, ale teraz Sejm wprowadził zasadę, że pełną kwotę czternastki otrzymają tylko te osoby, których miesięczny dochód nie przekracza określonej granicy. Według najnowszych przepisów próg ten wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych brutto miesięcznie. Co to oznacza w praktyce? Jeżeli ktoś pobiera emeryturę lub rentę w wysokości do dwa tysiące dziewięćset złotych brutto, może spać spokojnie. Czternasta emerytura w pełnej wysokości trafi na jego konto, ale jeśli dochód przekracza ten próg, świadczenie zostanie odpowiednio pomniejszone. A w przede wszystkim do tych, którzy jej rzeczywiście najbardziej potrzebują. Tłumaczenie wydaje się logiczne, cho nie da się ukryć, że nie każdy senior przyjmuje tę decyzję z entuzjazmem. W końcu dla wielu osób każda dodatkowa złotówka jest istotna, zwłaszcza w czasach, gdy ceny leków, żywności i energii elektrycznej stale idą w górę. Co istotne, nowa decyzja Sejmu reguluje także termin wypłaty czternastej emerytury. Według przyjętej ustawy dodatkowe świadczenie będzie wypłacane zawsze w okresie jesiennym, dokładnie we wrześniu. Oznacza to, że już w tym roku, we wrześniu seniorzy powinni spodziewać się przelewów lub przekazów pocztowych z tysiąc dziewięćset tytułu czternastej emerytury. Warto tu zaznaczyć, że nie trzeba składać żadnych wniosków ani formularzy. Wypłata będzie realizowana automatycznie na podstawie danych, które posiada ZUS. To ważna informacja, bo wokół tego tematu często krążyło wiele niejasności i fałszywych wiadomości, zwłaszcza w internecie. Rozmawiając z wieloma seniorami, słyszymy często pytanie, czy ta czternasta rzeczywiście ma sens, czy kilkaset złotych więcej raz w roku robi jakąś różnicę. Patrząc na codzienne wydatki starszych osób, odpowiedź jest oczywista. Dla wielu emerytów każdy dodatkowy grosz to ogromna pomoc. Leki, opłaty za mieszkanie, rachunki za prąd i gaz, wizyty u specjalistów, które często nie są w pełni refundowane. To wszystko generuje koszty, które potrafią być naprawdę przytłaczające. Dlatego nawet jednorazowy zastrzygówki w postaci czternastego emerytury bywa dla wielu osób ratunkiem, na przykład przed zimą, gdy koszty ogrzewania znacznie rosną. Ale nie kończy się na czternastej. Nowa decyzja Sejmu wprowadza także zmiany w zasadach waloryzacji emerytur i rent. Dotychczasowe rozwiązania zakładały coroczną waloryzację w marcu, ale teraz mechanizm ten zostaje dodatkowo uszczelniony. W uproszczeniu można powiedzieć, że waloryzacja będzie bardziej powiązana z realnym wzrostem cen oraz średnią płacą w gospodarce narodowej. Ma to na celu lepsze dostosowanie świadczeń do aktualnych warunków ekonomicznych. Rząd zapewnia, że w przyszłości emeryci będą musieli czekać na decyzje polityków, bo waloryzacja będzie działać według jasnych i przejrzystych zasad, bez wyjątków i uznaniowości. Czy to wszystko wystarczy, aby seniorzy w Polsce mogli poczuć się bezpiecznie? Odpowiedź nie jest jednoznaczna.
Z jednej strony nowa ustawa daje pewność, że czternasta emerytura stanie się stałym elementem systemu, a waloryzacja będzie bardziej sprawiedliwa. Z drugiej strony jednak próg dochodowy wprowadzony dla czternastek może sprawić, że spora grupa seniorów poczuje się pominięta. Szczególnie dotyczy to tych, którzy mają nieco wyższe świadczenia, ale wciąż muszą borykać się z wysokimi kosztami życia, zwłaszcza w dużych miastach. Nie można też zapominać, że czternaście mają być zlikwidowane, że będą wypłacane tylko wybranym grupom, albo że trzeba będzie składać specjalne wnioski. Wszystko to nie ma pokrycia w rzeczywistości. Nowa ustawa jasno określa zasady. Czternasta emerytura jest świadczeniem ustawowym wypłacanym automatycznie we wrześniu, a jej wysokość zależy od progu dochodowego, który wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych brutto miesięcznie. Nie trzeba nigdzie biegać, nie trzeba nic wypełniać. Wystarczy śledzić oficjalne komunikaty z U S U i Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Dlatego apelujemy do wszystkich seniorów. Nie dajcie się wprowadzić w błąd. Słuchajcie sprawdzonych źródeł informacji takich jak oficjalne komunikaty rządowe, czy właśnie takie materiały jak ten, który dla Państwa przygotowaliśmy. Zostańcie z nami, bo w kolejnych nagraniach będziemy regularnie informować o wszystkich zmianach w systemie emerytalnym, o nowych decyzjach Sejmu oraz o tym, jak skutecznie poruszać się w coraz bardziej skomplikowanym świecie przepisów i świadczeń. Jeżeli materiał był dla Państwa pomocny, prosimy o zostawienie komentarza i subskrypcję kanału. W ten sposób nie przegapią Państwo żadnych nowych ważnych informacji. Życzymy spokojnego dnia i jak najmniej stresów związanych z formalnościami.